No to co? Pora kontynuować budowanie mojej bazy. Kolejny odcinek, kolejne materiały, kolejne pomysły. No to za chwilkę sobie zaczniemy, ale jedna sprawa, bo wypadałoby, żebym wreszcie zaczął o tym mówić, no nie? Mam Discorda, więc zapraszam do dołączenia do niego. Jak macie jakieś propozycje, pytania do mnie, albo chcecie po prostu porozmawiać ze społecznością mojej widowni, zapraszam, link znajdziecie w opisie. A teraz dzień dobry, z tej strony Detektyw E P Q jeden i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z Outlands S M P na moim kanale. W takim razie zapraszam do oglądania. Tak więc dzisiejsze budowanie rozpocząłem od dokończenia wreszcie ścian i, że tak powiem, podłóg górnej części. Także teraz już wszystko ma gotowe ściany, choć nie było mnie chwilę na serwerze, więc zapomniałem, jak czasochłonna jest to konstrukcja, jak dużo żre materiałów, więc mi się skończyły i trzeba było się wrócić, zrobić krótką przerwę. Ale gdy to już skończyłem, wziąłem się za poprawienie wnętrza, na które narzekałem w poprzednim odcinku. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Wstawiłem tam sporo małych balkoników i wyszło całkiem nieźle. Następnie wziąłem się za następne piętro i wprowadziłem tam całkiem fajną koncepcję z kilkoma większymi balkonami wzorującymi się na tym, co jest w tym takim pierwszym, największym piętrze, i skończyło się na tym, że tam schody prowadzą do tego najwyższego cylindra. Trochę mi się to nie spodobało, więc zacząłem znowu zdzierać te schody, zrywać tam wszystko, co zbudowałem, zostawiłem te balkoniki i zacząłem budować kilka kolejnych, także łącznie tam są trzy balkony i to idzie taką całkiem fajną spiralą i wychodzi na mech. Pora na troszkę zróżnicowania, więc wychodzi to tam teraz na mech, wychodzi na powierzchnię, a nie do środka. Postanowiłem kontynuować z tym pomysłem wychodzenia troszkę poza ten szablon i postanowiłem zbudować schody na sam szczyt na zewnątrz, a nie w środku. Dlatego dookoła ostatniego cylindra idzie taka fajna, spiralna struktura. Następnie, no troszkę szkoda byłoby zostawić taką małą przestrzeń na samej górze, po prostu pustą. Brakuje tam czegoś, więc postanowiłem zbudować tam duże drzewo. Na początku nie wiedziałem, czy ono rzeczywiście dobrze wychodzi, czy to zmierza w dobrym kierunku, ale na sam koniec okazało się naprawdę niezłe. Dalej przeszedłem do budowania biblioteki z enchantingiem, o której opowiadałem też chyba w poprzednim odcinku. Zacząłem dodawać świeczki, zwisające latarenki, biblioteczki dookoła i myślę, że zaczęło to się prezentować naprawdę fajnie. Jest rzeczywiście trochę tej magicznej atmosfery, o której ma-, opowiadałem, ale na-, zarazem trochę za mało materiałów. Dalej przeszedłem do budowania okien, żeby troszkę zróżnicować jeszcze teksturę ścian. Troszkę są zbyt płaskie, więc stwierdziłem, że chyba nie mam żadnego lepszego pomysłu niż po prostu wprowadzić okna, więc zacząłem wprowadzać takie okrągłe, tro-, czasem na skos, czasem na wprost, no, o różnych rozmiarach i myślę, że wyszło całkiem fajnie, niektóre też stykają się ze sobą.
Dalej postanowiłem stawiać troszkę mniejszych drzew na niższych takich tarasach, żeby tam było też zróżnicowanie, bo to są po prostu otwarte przestrzenie, gdzie jest dużo trawy i niczego więcej. Więc zacząłem stawiać małe drzewka, łącznie postawiłem trzy i wyszło całkiem fajnie. No i na sam koniec postanowiłem już rozbudować trochę magazyn, ponieważ stoi tam kilka skrzynek, ale nic więcej. Także postawiłem kilka fajnych struktur ozdobnych z desek, no i wstawiłem dużo skrzynek i ogółem wyszło naprawdę nieźle. No i nie wiem, no jakoś tak to jest, że na początku każdego odcinka jestem jeszcze bardziej dumny z tego, co tutaj zbudowałem, niż w poprzednim. Znaczy, jest to w sumie trochę logiczne, ale zarazem po prostu jestem zachwycony tym, jak dobrze to wygląda, w jakim kierunku to zmierza. No niestety nie dam rady skończyć całej mojej koncepcji, ale o tym trochę więcej później w dzisiejszym odcinku. Na razie chciałbym wam troszkę bardziej z bliska przedstawić, co i jak tutaj się w ogóle podziało. Więc tak, tutaj mamy pierwszy magazyn, tutaj mamy drugi magazyn, tak tylko szybko przelecę, no bo częściowo też opowiadałem w trakcie timelapsa, no nie? Później te schodki poprawiłem i myślę, że wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie, ale nie zapominajmy o jednej rzeczy jeszcze. Te drzewka tutaj w ogóle fajnie pasują, ale tak, jest ta biblioteka, te świeczki, te latarenki działają bardzo fajnie. No w idealnej wizji te biblioteczki szłyby aż do samego szczytu albo na prawie, ale no nie mam na tyle materiałów niestety. Zrobię tyle, ile się da, no ale na razie nie starczyło. Te okienka w ogóle strasznie fajnie działają, także jestem też zadowolony z tego, że je wprowadziłem, ale jak się wejdzie tutaj, no to to piętro wyszło naprawdę całkiem nieźle, te potrójne balkoniki są naprawdę mega. No i tutaj już się wychodzi na mech, no i jesteśmy, tutaj jest ostatnia tuba, no i jak sobie wejdziemy tędy, w ogóle to, że te schodki są na zewnątrz, myślę, dodaje fajnego zróżnicowania, choć to już też powiedziałem, ale no, wejdziemy sobie tutaj i jest tutaj na samym szczycie, prawie spadłem, drzewo. I chciałem z tego drzewa powiesić taką huśtawkę, ławkę na łańcuchach, ale potem stwierdziłem, że w sumie nie ma co kombinować, działa tak jak jest i wygląda całkiem fajnie. No ale dobra, to teraz przejdźmy tak naprawdę do drugiej części tego odcinka, więc o co tak właściwie chodzi z tym, że nie zdążę wypełnić całej mojej wizji? OutLands S M P nam się kończy.
W momencie, kiedy to nagrywam, zostało cztery dni życia tego serwera. Także łącznie trwało to cztery miesiące i teraz chciałbym w sumie, zajmując się rzeczami takimi bardziej pobocznymi, których nie można za bardzo przedstawić na timelapsie, poopowiadać co i jak, jakie są moje odczucia, co wyszło, co nie wyszło, jakie były plany, jak to się w ogóle wszystko sprawdziło, no bo mam trochę do powiedzenia w tej kwestii. Więc tak, moja wizja na to wszystko była naprawdę duża. Chciałem zrobić jakiś taki naprawdę mocarny serwer, że tutaj w ogóle stworzyłaby się naprawdę fajna społeczność, dużo by się działo i nie wiadomo co jeszcze, jakieś eventy, jakaś drobna fabuła tutaj krążyła. To wszystko tak naprawdę przedstawiłem właśnie w materiale rekrutacyjnym na ten serwer i myślałem, że to wypali. Start był naprawdę fajny, grało się naprawdę przyjemnie, było dość aktywnie przez pierwsze, no, kilka dni, może tydzień, ale jakoś później to wszystko spowolniło. I tak naprawdę na serwerze działo się naprawdę coraz, coraz mniej. Ludzie tutaj przestawali zaglądać i nic się właściwie nie działo. E, I zacząłem tracić strasznie wiarę w ten serwer. Nie wiedziałem właściwie, co tutaj robić w takim razie, jeżeli gram tutaj właściwie, no, prawie sam. Czasem bombka zajrzała na serwer. Dioda po jakimś czasie też przestał, choć był dość aktywnym sąsiadem, dosłownie tutaj za wzgórzem. No i no cóż, no trochę przykro było na to patrzeć, bo to miał być mój taki wielki projekt, do którego dochodziłem, prowadząc te wszystkie serie, a skończyło się na tym, że to była chyba moja największa porażka na tym kanale. I cóż, tak naprawdę winić za to mogę tylko i wyłącznie sam siebie, bo sam to tak zorganizowałem, tak to poprowadziłem, że po prostu nie stworzyłem jakiejś takiej chęci do zaglądania tutaj u innych. Po prostu nic się tutaj szczególnie nie działo, więc nikt nie widział za bardzo jakiegoś większego powodu, żeby tutaj zajrzeć, żeby coś tutaj porobić, no bo każdy po prostu rozegrał to, co chciał, ktoś tam zabił smoka, ktoś tam coś zbudował i właściwie załatwione, można, nie wiem, iść do domu. <laughs> I tak, tak, nie wiem, no naprawdę ciężko mi po prostu opowiedzieć, co czuję dokładnie w tej kwestii. Także tak naprawdę po prostu zawiodłem jako twórca S M P, jako jego właściciel. Nie udało mi się tutaj spełnić tak naprawdę moich pomysłów, moich wizji na to, jak chciałem, żeby to ogólnikowo wyszło. I czy będę się za to winić? Cóż, um, trochę tak, trochę tak, bo jest wiele rzeczy, które mogłem zrobić lepiej. Ale zarazem wszystko to było też dla mnie możliwością nauczenia się czegoś, przemyślenia tego, co poszło nie tak, co mogłem zrobić lepiej i wyjdzie lepiej następnym razem, ponieważ tak, no znany jestem z tego, że jak coś idzie źle, to, to po prostu wywalam do kosza. Coś, coś nie idzie, to ja się poddam, Ale stwierdziłem, że może wypadałoby jednak postarać się, bo to jest jednak takie S M P, taki pomysł z potencjałem i myślę, że jakby rzeczywiście się do tego przyłożyć, to może coś z tego wyjść. Więc tak, będzie to potrzebowało trochę czasu, ale powstanie sezon drugi i to przysięgam, ponieważ nie chcę tego porzucać, to miał być mój największy projekt i nadal postrzegam to jako taki potencjał. W końcu trzeba uczyć się na błędach i tak też zrobię. Także czego spodziewać się po sezonie drugim Outlands S M P? Cóż, przede wszystkim więcej, po prostu więcej. Ponieważ tutaj nie byłem w stanie włożyć całego siebie w ten projekt, nie byłem w stanie się w niego wkręcić. Różne były czynniki, ale przede wszystkim jestem osobiście w prawdziwym życiu po prostu w dość interesującej sytuacji. Próbuję obecnie odnaleźć sam siebie, dowiedzieć się, co ja tak naprawdę chcę, co, do czego ja dążę, co ja próbuję osiągnąć. I dlatego ciężko mi jest tak naprawdę skupić się na różnych rzeczach i zająć się czymś dokładniej. I wyszło jak wyszło. Kanał ostatnio jest w dość interesującym położeniu, bo niby mam fajne wyniki, dzieją się fajne rzeczy i w ogóle rozwija się to wszystko, ale zarazem ja jestem dość nieobecny. Co chwilę znikam na dłuższy lub krótszy okres i po prostu jest dość losowo i jest chaos na tym kanale. Tak samo było właściwie z moją obecnością na tym serwerze. Często traciłem pasję, często nie wiedziałem, co ja tak naprawdę robię, do czego ja dążę i jakoś tak po prostu powychodziło. Także przysięgam, że jak już przyjdzie czas na sezon drugi, to włożę całego siebie w ten projekt, bo naprawdę coś takiego jak Outlands S M P po prostu na to zasługuje. Najwyższy czas, żeby wreszcie jakiś taki większy projekt mi wyszedł i było naprawdę fajnie, żeby to się rozwinęło. Chciałbym, żeby po prostu z tego S M P wyszło trochę jak z takim serialem, że zaczynamy pierwszy sezon, a no cóż, no nie jest najgorszy, jest to do obejrzenia, ale nie jest jakiś, wiecie, mega zachwycający. A później ogląda się dalej i okazuje się, że rzeczywiście było warto przebrnąć przez ten początek, bo to, co przyszło później, jest naprawdę świetne. Mam nadzieję, że ten kierunek to jest to, do czego zmierzam z całym tym projektem. Nie wiem, jak jest w rzeczywistości, ale lubię mieć takie optymistyczne spojrzenie na to. Mówiąc też, że można spodziewać się więcej po drugim sezonie, mam też na myśli więcej członków, ponieważ tutaj było bardzo mało osób. Ile nas tutaj było? Chyba tak z osiem, może dziewięć. I to jeszcze nie wszyscy w ogóle zajrzeli nawet na ten serwer, nie mówiąc już o jakimś tam aktywnym graniu, ale nie wszyscy tutaj w ogóle zajrzeli chociaż raz. Więc no, wyszło jak wyszło. I przez to nie do końca stworzyły się tutaj jakiekolwiek społeczności. Nie było żadnych grupek, nie było właściwie nic za bardzo. Każdy zrobił swoje, aż w końcu zrobił to, co chciał, to, co potrzebował.
I przestał. Kolejny przykład jakiegoś więcej związany z potencjalnym sezonem drugim jest czas trwania, bo tutaj żywotność tego serwera zadefiniowała tak naprawdę właśnie aktywność członków. Przez to, że nie działo się tutaj nic, powoli skończyły się pomysły, co dało się zrobić. Nie mogłem po prostu prowadzić tego wszystkiego sam, bo to nie był żaden pomysł na przeprowadzenie tego z sukcesem. To po prostu nie miało szans przetrwać zbyt długo. Jest też w sumie kolejna rzecz, która przyczyniła się do takiej, no, względnej porażki pierwszego podejścia do stworzenia S M P. Jest to to, że był to naprawdę spokojny serwer, a dokładnie to chciałem stworzyć. Natomiast tutaj teraz popularne jest tworzenie takich dość głośnych, intensywnych S M P, na których toczą się wojny, wszyscy wszystkich zabijają i nie wiadomo co jeszcze. Ale to nie jest mój sposób nagrywania, to nie jest to, jak ja gram w tą grę. Ogółem tak to wygląda z moimi filmami. Ja gram trochę wolniej, ja gram spokojniej i działa to dla widowni, którą już zebrałem, ale dla potencjalnego przyszłego widza nie jest to do końca zaleta, bo choć staram się nadążać chociaż trochę za obecnymi trendami, jakie są w Minecraftowym, jakie są związane z Minecraftowym YouTube'em, to jednak nie do końca się w tym zawsze odnajduję i przez to dla niektórych może wydawać się to potencjalnie trochę nudne, dla innych to jest interesujące, dla każdego pasuje to inaczej. I w sumie nawet nie wiem, czy to jest moja wada, czy to jest moja zaleta, że ja robię po swojemu, chociaż popularne jest coś troszkę innego. Bo sprawia że to, że mój kanał rozwija się bardzo, bardzo powoli, ale zarazem jeżeli ktoś tutaj już dołączy, to jest to ktoś naprawdę zainteresowany. I tego w sumie trochę oczekiwałem po moim S M P. Właśnie takiego samego podejścia do rozgrywki. Okazuje się, że żeby prowadzić coś takiego, to trzeba też znaleźć odpowiednich członków, którzy mają podobne spojrzenie na to, jak można grać do tego, co ja robię. I nie mówię też, że trafiłem tutaj na złych ludzi, bo ci, z którymi grałem, to naprawdę bardzo miło były, było sobie z nimi pograć, tylko po prostu niektórzy szukali tutaj czegoś więcej, a ja nie do końca byłem w stanie im to zaoferować. To, że serwer się kończy, oznacza też, że nie mogę już za bardzo rozkręcać się z różnymi projektami, tak jak na przykład to, bo tutaj można było dla tych villagerów zbudować naprawdę cały bardzo fajny targ, ale po prostu nie mam na to czasu, jeżeli chcę jeszcze zdążyć zrobić to, co chcę zrobić. Ponieważ nie jest to teraz ostatni odcinek. Może to tak się trochę wydawać przez to, jak mówię, co opowiadam, ale chciałem to zrobić to, co robię teraz w przedostatnim odcinku, ponieważ jest to po prostu dużo takiego bardziej pesymistycznego spojrzenia na to, co było, na to, co się działo, a tym nie chciałbym jednak zapełniać ostatniego odcinka. W następnym, czyli ostatnim odcinku, chciałbym skupić się bardziej na pozytywnym spoglądaniu wstecz, co działo się przez te ostatnie cztery miesiące i jak to wszystko właściwie wyszło, co się z tym podziało. Ale też próbując tak co nieco powiedzieć o tym, co się dzieje w tym odcinku, no to już właściwie wyprowadziłem się z tej startowej bazy. Teraz tylko lecę, żeby ogarnąć kilka spraw związanych właściwie z ostatecznym takim przeprowadzeniem się, czyli trzeba przenieść kilka villagerów, a nie chcę marnować żelaza na tory, chociaż już i tak nie będę miał zbyt wiele okazji, żeby go wykorzystać.
Ale wolałbym mimo wszystko nazbierać tory z miejsca, gdzie zespawnowały się naturalnie. Czyli o... tutaj. Wygląda na to, że nazbierałem trochę więcej niż tylko tory. <laughs> Dobra, no to teraz bloczki i budujemy roller coaster dla wieśniaków. Można się było spodziewać, że nie starczy i to nie jest, że zabrakło jakichś trzech torów, tylko odtąd jest ogromna, ogromna dziura aż za tamto wzgórze. Także choć próbowałem na Polaka Cebulaka to zrobić, to jednak będę musiał zużyć żelazo i dokraftować torów. I to dużo. Dobra, mamy pierwszego gagatka. Teraz go tylko zawieźć do nowej bazy. No i dojechał. Nie, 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 nie. Gdzie on uciekł? Gostek! Gostek, błagam. Jeszcze go przypadkiem uderzyłem. Dobra, jest, okej, mamy go. No i są wszyscy czterej panowie. Nie mam pojęcia, czemu lekterny nagle się <laughs> świecą tutaj, ale dobra. No, ale ogółem zajęło to dużo dłużej niż chciałbym przyznać. Trochę to boli, że takie czasochłonne to było, no ale mam wszystkich czterech tutaj, z tamtych dwóch trzeba będzie jeszcze coś zrobić. Prawdopodobnie z jednego zrobię farmera, żeby sprzedawać, znaczy raczej kupować złote marchewki, ale na to przyjdzie czas w następnym odcinku, ponieważ ten nam już się kończy. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o przedostatni odcinek. Udało się zrobić, jak zwykle tutaj w tej serii, bardzo dużo. Rozbudowałem bazę na start, co już robię od ostatnich trzech odcinków właściwie. No i potem troszkę jeszcze sobie podziałałem, przeprowadziliśmy się, poopowiadałem przede wszystkim o moich dość pesymistycznych myślach o pierwszym sezonie OutLands S M P, dlatego mam nadzieję, że drugi będzie lepszy, a jak na razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, no i do zobaczenia. Cześć!